Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Przy poniedziałku oczywiście nie może być nudy, bo jest kilka ciekawych propozycji na dzisiaj. Nowy tydzień to też nowa promocja powitalna, można powiedzieć. Jeżeli ktoś nigdy nie korzystał z eToto, to dzisiaj jest opcja, żeby zamienić złotówkę z takiego kuponu na 200 zł na grę. Można sobie nabudować dodatkowy budżet. Jakby jest to promocja dla każdego nowego gracza, wystarczy jeden gol Juventusu. O tym Ci powiem zaraz nieco więcej. Oczywiście, jeżeli chcesz skipować do kuponów, to sobie skipuj, nie ma najmniejszego problemu. Ja powiem o promocji, odpalimy konkurs, zaproszę do wszystkich naszych grup i też przejdę do tych kuponów właśnie na dzisiaj, żeby ten poniedziałek był trochę ciekawszy. Zaczynam od promocji powitalnej. Promocja jest, tak jak mówiłem, w eToto. Żeby z niej skorzystać, to w ogóle trzeba założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To jest legalnie działający w Polsce bukmacher oczywiście. Po założeniu konta musisz zrobić depozyt od 50 zł do 200 i dlaczego tak? Od 50 zł na wpłatę minimum 50 zł jesteś zapisany do promocji na dzisiaj, ale tak jak mówi banerek, możesz przy okazji podwoić sobie depozyt właśnie do 200 zł, czyli jak mamy gracza, który chce sobie zrobić budżet startowy większy, no to wpłaca przykładowo po założeniu konta z tego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, 200, dostaje kolejne 220 na grę, czyli już jest 420 w budżecie na grę i za złotówkę trzeba zagrać gola Juventusu. Po prostu to ma być taki kupon. Twój pierwszy kupon zagrany w eToto to ma być coś takiego. Jak Juventus dzisiaj gola strzeli, to nie są wielkie wymagania, to kolejne 200 we freebecie lecą do Ciebie, czyli masz łącznie 620 zł, można powiedzieć, przy wpłacie 200. Łopatologicznie pierwszy krok, żeby w ogóle z promocji na dzisiaj skorzystać, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, depozyt na minimum 50 zł, proponuję do 200 zł, bo do 200 zł podwajają w eToto pierwszy depozyt i z konta depozytowego generalnie pierwszy zagrany kupon to ma być gol Juventusu. Po prostu jeden gol Juventusu i tyle. I czekasz. Juve strzela, 48 godzin eToto sobie daje, żeby dodać Ci 200 zł na grę we freebecie i masz dobę na wykorzystanie tego. Prosta sprawa. Zetkę można znowu zamienić na 200. Osoby zainteresowane, które wcześniej się nie skusiły na takie promocje powitalne, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Założenie w ogóle tego konta i skorzystanie z promocji jest kwestia 5 minut. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do naszej grupy na Facebooku, na Instagrama, na Discorda, na dwa pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów. Linki oczywiście znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli chodzi o Instagrama, to oczywiście trzymam się w survivalu superbetowym. Codziennie publikuję jeden kupon zagrany za 25 zł. Instagram Obstawiamy, wrzucane kupony w relacjach, czyli w to nasze logo na Instagramie trzeba kliknąć. Link też jest w opisie pod tym filmem. Lecimy z konkursem, jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa w eToto. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy. Łapy w górę zostawić tutaj pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Bolonią a Juventusem. Dopisujecie swój nick gracza z eToto albo maila. Jeżeli maila, to w ten sposób. Typujecie do 20:45. Komentarze edytowane. Dodane po tej godzinie bez niku gracza na eToto nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. I przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału tworzonego na kanale Obstawiamy. Oczywiście kupony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kuponów dzisiaj ustruganych. 6 kuponów ustruganych. I tutaj mamy tak.
Debiuty, ale jest jeden kupon od Wiktora, który typował kilka dni temu, trafił swój pierwszy kupon, dzisiaj idzie za ciosem. Zaczniemy od dwóch kuponów Artura. To są super betsy na spotkanie w Serie A, mianowicie spotkanie pomiędzy Salernitaną a Veroną. I teraz tak, pierwszy kupon za 8 stówek, Verona z overem 1,5 gola. W momencie nagrywania filmu Verona jeszcze nie jest jakoś mega pewna utrzymania, może to się zmieniło, nie wiem, w każdym razie tu pewnie pod to było grane, że mają strzelić minimum 2 gole ekipie, która strzeliła w tym sezonie goli 76. Salernitana oczywiście ekipa totalnie najgorsza, która już ma pewny spadek do Serie B. No w 36 meczach 76 goli stracić to jest naprawdę wyczyn, to jest najgorsza defensywa ligi oczywiście, czyli minimum 2 gole. Do tego Verona ma to spotkanie wygrać i Verona ma zrobić 4 rożne. Jeżeli chodzi o rożne Verony w ostatnich meczach, 7, 1, 2, 10, 4 rożne nabijane za 8 stów, na prawie 2000 coś takiego proponuje Artur. I ten drugi kupon, minimum 2 gole Verony, proszę ciebie. Minimum 2 gole Verony, nie, minimum 1 gol, 1 gol, linia niżej na tym superbecie, 1 gol Verony. Do tego Verona minimum 2 kartki, tutaj arbiter Di Bello jest rozjemcą tego spotkania, średnia na mecz 4,25, ale oczywiście w tym układzie to akurat Verona musi złapać stricte minimum 2 kartki. No i też te rożne, ale linia wyżej, tak jak mówiłem, rożne 7, 1, 2, 10, 4 w ostatnich meczach bite właśnie przez Veronę. Tutaj dwie stówki więcej na stawce, bo tysiak na 2200. No ciekawe superbecy, ciekawe sklejki pod ten mecz, w dole tabeli można powiedzieć, mocno pod Veronę. No to wiadomo, spotkanie wyjazdowe może nie być najłatwiej, no ale trzymam kciuki, żeby tutaj Arturowi oddało. Dalej jest kupon od Krzysztofa, słuchajcie, za 2000 PLN-ów na 7700. I co my tu mamy? Mamy dwa gole underdogów. Mamy gol, słuchajcie, ŁKS-u, który, jak pewnie wy doskonale wiecie, z Ekstraklasą w tym sezonie, no można powiedzieć, że się pożegnał, jest pewny spadek. No 4 ostatnie mecze to są w ogóle 4 porażki, ale tu warto zauważyć, że nawet tak, powiedzmy tak, w 5 ostatnich meczach ŁKS strzelał minimum jednego gola, w tej ostatniej kolejce 4-0 z Piastem gola nie zdobyli, grają z Zagłębiem, które też no, 3 mecze z rzędu ma wygrane i to jest taki pewny, dobry, mocny środek tabeli, jeżeli chodzi o Zagłębie, można chyba powiedzieć, że sezon udany. Tutaj mamy zaproponowany jeden gol ŁKS-u, mamy zaproponowany gol Salernitany, czyli mecz, o którym przed chwilą sobie rozmawialiśmy, ekipa, która żegna się z Serie A, no może tutaj na własnym terenie jeszcze, bo to prawdopodobnie to jest chyba ostatni mecz, a czekajcie, ja sprawdzę, czy to jest ostatni mecz przed własną publicznością, tak, bo ostatni mają z Milanem na wyjeździe, więc tutaj może faktycznie, no pod to, że grają u siebie ostatni mecz w Serie A, przez najbliższy rok przynajmniej, no to może tutaj gol underdoga, no tutaj proponuje to Krzysztof i chyba mocna wiara w to jest. I jeszcze mamy BTTS-a w tym meczu Bolonia-Juventus, no tutaj zakład na to, że obie drużyny strzelą gola, ekipy W tabeli bardzo blisko siebie, ekipy, które mają po 67 punktów, więc tutaj naprawdę no taki pojedynek prawdopodobnie o trzecie miejsce. Wiadomo, że to jeszcze Atalanta może się wmieszać, ale prawdopodobnie pojedynek o trzecie miejsce. Bolonia świetny sezon, Juventus pewnie ciut poniżej oczekiwań, no ale tutaj po fajnym kursie Krzysztof łapie BTTS-a, czyli zakład na to, że obie drużyny strzelą po prostu gola. Oczywiście obie te ekipy już mają pewną kwalifikację do Ligi Mistrzów na przyszły sezon, ale tutaj taki pojedynek o trzecie miejsce pewnie jeszcze trochę smaczku może dodać, jeżeli chodzi o to spotkanie akurat. No tutaj mocna wiara w te typy, bo dwa koła ładowane na 7709. Mocno, mocno i lecimy dalej. Dalej mamy kupon od Marcina, taki spokojny, znaczy spokojny, może nie spokojny, bo za prawie 1000 zł bez grosika. Ten grosik to chyba na szczęście zostawiony. W każdym razie Marcin proponuje dubla. Mamy spotkanie Bolonia-Juventus. Tutaj akurat idzie Marcin przede wszystkim w kartki. Overek półtorej kartki, jeżeli chodzi o Bolonię. I tutaj pan Airoldi jest arbitrem tego spotkania. Zdecydowanie bardziej overowy sędzia niż ten w meczu Salernitana-Verona, bo tu pan Airoldi 6 kartek średnio na mecz pokazuje w tym sezonie. To jest już naprawdę tak dosyć pokaźnie. Tutaj oczywiście Bolonia ma zdobyć, złapać, otrzymać dwie kartki minimum. Do tego Juve musi nabić minimum 4 rożne i poza jednym meczem z ostatnich 5 Juve całkiem dobrze te rożne kręci, bo ostatni mecz to 2 kornery, ale poza tym wcześniej 9, 6, 9, 5. No tutaj całkiem sympatycznie i w coś takiego Marcin celuje, więc tutaj na 2155 zł kuponik, trzymany mocno kciuk. Jest kupon od Wiktora i Wiktor to jest gościu z dzisiejszych podawaczy kuponów. Jeden jedyny, który już typował u nas i typował mecz, słuchajcie, Bodo. Oczywiście Norwegia. Udało się trafić ten kupon na 2048 profitu tutaj jest u Wiktora i znowu jest tylko jeden mecz. Znowu jest tylko mecz Bodo. Mamy sklejkę na spotkanie właśnie Bodo Glimt, które gra na wyjeździe z HamKam. To jest początek, to jest 9. kolejka w lidze norweskiej, no ale tak, Bodo ma to spotkanie wygrać. Na razie Bodo 8 meczów, 7 zwycięstw, 1 remis. Jeżeli chodzi o HamKam, 9 meczów, bilans 1-4-4, czyli tylko jedno zwycięstwo w poprzedniej kolejce, co ciekawe 7-1 wygrali. W każdym razie tutaj Bodo ma wygrać, ma być overek 2,5 goli, słuchajcie, 8 meczów Bodo, 21-4 w golach, 9 meczów HamKam, 12-10 w golach, overowe ekipy. I jeszcze mają być rożne. Ostatnie mecze HamKam to jest 12, 5, 12, 14, 13 rożnych meczowo. Bodo 11, 13, 15, 8, 13. Troszkę kopalnia do rzutów rożnych? Wydaje się, że tak. No celuję tutaj za 900 i za 950 zł Wiktor w taką fajną sklejkę w Mixbeta, w Etoto i liczy na to, że znowu mecz Bodo da fajny profit. Generalnie na papierze moim zdaniem to wygląda fajnie. Jeżeli ktoś tam lubi się czasem niszą zainteresować, bo wiadomo, o tym teraz będziemy przez najbliższe tygodnie gadać, dni, tygodnie, zanim euro się zacznie, no to tutaj to Bodo jest do śledzenia, nie? Jest zdecydowanie do śledzenia i mamy jeszcze kupon od Adriana. Tutaj oczywiście debiut na koniec i słuchajcie, sprawa wygląda tak, że mamy Mamy kupon też mocno grany, 2300 zł na 4482, szkoda, że nie rozbity. Mamy zakład na to, że w meczu Nordsjælland-Midtjylland będzie over 2,5 goli albo BTTS, czyli tutaj po prostu jest liczone na gole. Swoją drogą bardzo ciekawe spotkanie, jeżeli chodzi o Danię, bo Midtjylland, które gra teraz na wyjeździe, ma 61 punktów, Nordsjælland ma 56 punktów. Tutaj cztery ekipy jeszcze będą walczyły o mistrzostwo. Zerknijcie sobie na tabelę, bo to naprawdę wygląda ciekawie. No i mamy doklejony jeszcze ten mecz Zagłębia z ŁKS-em, over 2,5 goli w meczu i minimum 8 rogali w całym spotkaniu, czyli też taka sklejka Bet Builder, tak jak widzicie, na 4482 ogólnie kupon. Jeżeli chodzi o te propozycje na dzisiaj, to by było na tyle. Przypominam też na koniec, że przy poniedziałku można korzystać z promocji powitalnej w eToto, gdzie złotówkę można zamienić na dwie stówy, grając minimum jednego gola Juventusu. To wystarcza. I żeby odebrać promocję, trzeba założyć konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, wpłacić minimum 50 zł, ale pamiętajcie, tak jak mówi banner, do 200 zł możecie sobie podwoić wpłatę, czyli możecie wpłacić 200, dostaniecie kolejne 220 na grę. I za złotówkę po prostu to ma być wasz pierwszy kupon zagrany w eToto. Gol Juventusu. I tyle. I czekacie. Juve strzela, kolejne dwie stówy lecą do was we freebecie w przeciągu 48 godzin i macie dobę na wykorzystanie tego, czyli można ze złotówki sobie zrobić fajny budżet, powiedzmy startowy w eToto. Osoby zainteresowane, link do promocji znajdą w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Za dzisiaj dziękuję, dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, jak macie coś pograne, niech się zieleni. Zapewne na Instagramie wrzucę swój kolejny kupon w ramach survivalu superbetowego na dzisiaj, także serdecznie zapraszam, Instagram obstawiamy. Dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, pozdro, siema, elo. Nara.